Cześć, tu Gaja. Bardzo mnie ostatnio fascynują kąpiele leśne i sporo o nich mówię na kanale. Pomyślałam więc, że może warto, żebym wyjaśniła, czym dokładnie są dla mnie kąpiele leśne, jakie są ich benefity i jak je praktykuję. Kąpiel leśna od zwykłego spaceru w lesie różni się nie tylko tempem, tak? Bo chodzi o to, że nie kolekcjonujemy kilometrów, liczby kroków, tylko zwalniamy tempo i staramy się po prostu być w tym lesie jak najbardziej uważnie i świadomie. Chodzi o takie uważne, świadome zanurzenie w lesie. Ja na przykład w zeszłym roku brałam udział w takim spacerze po lesie na boso, gdzie chodziliśmy po różnych rodzajach podłoża, po ścieżkach, po mchu, nawet po strumieniach, aktywizując właśnie zmysł dotyku. Zamykaliśmy oczy, aby wsłuchać się w szum wiatru, w śpiew ptaków. Zwracaliśmy też uwagę na zapach, kolory pni drzew, kwiatów, liści. Nawet smak może być tu obecny, jeśli znajdziemy jakieś jagody czy maliny, może zioła. I co daje takie uważne, aktywne, intensywne bycie w lesie? Przede wszystkim dla mnie jest to niesamowity relaks. Co więcej, jest to relaks, który możemy mieć zupełnie za darmo. Kąpiel leśna ma na celu wyciszenie umysłu, redukcję stresu i poprawę samopoczucia. Dzieje się tak dlatego, że w lasach znajduje się sporo organicznych substancji lotnych, fitoncydów, olejków eterycznych, które pozytywnie wpływają na odporność, układ oddechowy, czy nawet łagodzą objawy alergii. Są badania, które wskazują na działanie antydepresyjne czy nawet antynowotworowe. Regularne przebywanie w lesie, bo tutaj chodzi o to, żeby robić to w miarę często, wpływa też na równowagę hormonalną, co może korzystnie oddziaływać na metabolizm i ogólny stan zdrowia. Obniża też ciśnienie krwi i tętno, zmniejszając ryzyko chorób serca czy udaru mózgu. Dlatego ja tej jesieni na pewno będę starała się częściej i uważniej spędzać czas w lesie. Nie tylko próbować chodzić jak najwięcej kilometrów, ale zwolnić tempo. Myślę, że warto wykorzystać ten czas, zanim przyroda wejdzie w stan zimowego uśpienia. Dzięki, do usłyszenia.